Digitalizacja procesów wpływa na całą organizację. Ale strategia dotycząca digitalizacji firmy nie zawsze obejmuje każdy jej dział. Jakie są tego konsekwencje? Brak kompleksowych systemów. Wdrażane są rozwiązania dedykowane dla poszczególnych działów i nie są ze sobą integrowane. Każdy dział widzi tylko kawałek procesu, dane nie są współdzielone, a czasy procesowania długie. Firma traci pieniądze, a pracownicy motywację. Dzięki platformie digitalizacji JobRouter możesz obrać bardziej strategiczne podejście i mapować procesy, dane oraz dokumenty w jednym miejscu. Od początku do końca. Tak, aby Twoja firma była gotowa na wyzwania, które niesie przyszłość. Z wykorzystaniem rozbudowanego A P I i licznych integracji, JobRouter idealnie wpasuje się do Twojej infrastruktury I T. Uzyskasz możliwości powiązania procesów, danych i dokumentów, co pozwoli Ci na wdrożenie kompletnych i zautomatyzowanych procesów. Zyskasz elastyczne rozwiązanie, które możesz dopasować do indywidualnych potrzeb Twojej firmy i które oferuje nieskończenie wiele możliwości. Zdigitalizuj tyle procesów, ile tylko chcesz. Możesz procesować każdy typ dokumentów i rozszerzyć JobRouter o dodatkowe procesy. Jak na przykład obieg faktur kosztowych, obsługa procesu zamówień, eteczki pracownicze, wdrażanie nowych pracowników i wiele więcej. JobRouter wspiera rozwój Twojej firmy. Dzięki automatyzacji procesy odbywają się szybciej, a Twoi pracownicy zyskują czas na kluczowe zadania. Od pobierania dokumentów, przez ekstrakcję i przetwarzanie danych, po archiwizację, wysyłanie i podpisywanie dokumentów. JobRouter obejmuje wszystkie obszary sprawnego zarządzania dokumentami. Projektant Low Code umożliwia samodzielne tworzenie procesów szybko i przy minimalnym lub zerowym nakładzie pracy programistycznej. Możesz optymalizować procesy za pomocą map ciepła, które umożliwiają dogłębną analizę i pomagają w odnajdywaniu problemów. Indywidualnie dostosowane pulpity zapewniają przejrzysty przegląd wszystkich potrzebnych informacji. Z JobRouter możesz pracować z dowolnego urządzenia mobilnego i mieć dostęp do wszystkich swoich procesów i dokumentów w dowolnym miejscu i czasie. Procesy i aplikacje zaprojektujesz w preferowanym modelu operacyjnym, we własnej infrastrukturze lub chmurze. Setki organizacji na świecie już zaufało JobRouter. Dołącz do nich.